Halo! Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Rafał Przyborowski i to jest moje pierwsze nagranie, które robię w sposób całkowicie naturalny. Jeszcze nie wiem, czy ono pojawi się na blogu, czy też nie. Natomiast w momencie, kiedy nagrywam, jestem właśnie w drodze z Pisanicy do Ełku. Od ponad półtorej godziny minął mnie jeden samochód, także droga jest czyściutka, ale to jest właśnie piękna okazja do tego, aby móc w tej drodze się pomodlić na przykład za swoich przyjaciół, za swoich znajomych. To jest też cudowna okazja do tego, aby odkrywać sobie prawdziwe męstwo. Mimo że jestem w takich butach, zaraz pokażę. O, hop. Czyli pantofelki. Mimo że za mną jest cały świat, <laughs> to ja staram się, aby właśnie z tej sytuacji wynieść jak najwięcej. Bo Bóg daje nam okazję do tego, abyśmy coś z nimi robili i daje nam pewne sytuacje, abyśmy doświadczyli czegoś, czego możemy nie doświadczyć w tej dobrej sytuacji. Może się teraz wydawać, że się męczę, że, że muszę pokonać te dziesięć kilometrów w deszczu, w wietrze, że mógłbym mieć samochód i pojechać sobie samochodem. Pewnie bym mógł, ale to jest wspaniałe uczucie, że mogę teraz iść i mogę łapać stopa. No właśnie, pojechał przed chwilą drugi samochód. Jak widzieliście, niestety się, albo stety, się nie zatrzymał. Idę dalej. Idę dalej.